Jest runda syrenki, jest kamper. Dojechaliśmy bezpiecznie, przyjemnie. Naprawdę jazda kamperem, bardzo fajna sprawa, świetne doświadczenie. Jeżeli ktoś w ogóle zastanawia się nad zakupem własnego kampera albo nad wynajmem, to bardzo polecam sprawdzić, wynająć, pobawić się. M G Campers. Kamper robi robotę. Kamper robi robotę. Rower w ogóle przyjechał w garażu. Tu jest garaż. Przyjechały też inne rowerki, jak widzicie. Hulajnogi, torba serwisowa, jest tu masa miejsca, więc rower oczywiście zmieścił się bez, bez składania jakiegokolwiek. No super, super sprawa. Lecę na trening, widzimy się na rundzie.
Dobra, dzisiaj wam opowiem trochę o przełaju, co robić, żeby nakładać jak najmniejsze pokłady energii, żeby zyskiwać na wyścigach, żeby pokonywać, pokonywać przeszkody jak najszybciej. Na początek sobie potrenuję przeszkody, czyli przejdziemy sobie do przeszkód, zapraszam. Takim fajnym mykiem jest to, bo często się zdarza, że ta korba gdzieś tam się przekręci, czyli podczas tego biegu zerknijcie sobie, jak ta korba jest ustawiona, czy jest tak ustawiona, czy tak, bo wtedy w momencie wskakiwania już wiecie, że korba jest tak i jesteście w stanie się sprawnie i szybko wpiąć.
Hej, jest ze mną dzisiaj pan Tygrys. E, jedyny człowiek, który potrafi w czasie wyścigu naciągnąć szytkę, jak zejdzie w zakręcie i wygrać wyścig, tak?
Tak, tak był taki wyścig, tak, zgadza się.
Powiedz, e, powiedz w związku z tym, jak radzić sobie z takimi sytuacjami stresowymi w czasie wyścigu, kiedy spadnie łańcuch, zejdzie szytka, kiedy stanie się coś, co, co nas rozwala i jak, jak zachować ten spokój i, i mimo wszystko jakoś objechać.
No na pewno zachować spokój, wiem, że to się wydaje dosyć takie, kurczę, trudne do zrobienia, ale jak się uspokoimy, bo to już się wydarzyło, tak? I nie mamy wpływu, żeby to odwrócić. Po prostu musimy się skupić, żeby zrobić to sprawnie i jak najbardziej szybko. I też musimy wiedzieć o tym, że jak będziemy chcieli robić to jak najszybciej, to może nam to nie wyjść, więc musimy się opanować i znaleźć taki balans. Wiem, że o tym się łatwo mówi, no ale w takiej sytuacji mocno stresowej, no to
Bywa ciężko.
ręce się trzęsą i po prostu wiele błędów wtedy popełniamy, ale po prostu trzeba się zluzować i próbować odrabiać tę tą stratę, którą przez to nam się zadarzyło, tak?
Lecę na sekundę. Tak jest. E, mieliśmy dzisiaj bardzo fajny trening e, tutaj, na terenach P G Narodowego. Powiedz, bo siedzisz w biznesie przełajowym od, od bardzo dawna, jak według Ciebie zmienia się przełaj w Polsce? Czy idziemy w dobrą stronę i jak daleko nam jest jeszcze do Belgii?
No myślę, że do Belgii jest nam bardzo daleko, tym bardziej, że to sport, ta dyscyplina, odmiana kolarstwa nie jest konkurencją olimpijską, no i większość trenerów jednak patrzy na te konkurencje olimpijskie, na torze, na szosie czy M T B.
No właśnie.
No ale z tego co widzę, coraz więcej osób właśnie patrzy na świat, że Van der Poel, Van Aert wywodzą się z przełaju, tak samo Pidcock, który jeździ przełaj, jeździ M T B i dobrze sobie radzi na szosie. Więc myślę, że taka świadomość, że ten przełaj naprawdę dużo nam daje, uczy techniki, hart ducha, hartujemy się, bo te temperatury na wyścigach naprawdę niekiedy są niskie. Więc myślę, że ten przełaj idzie cały czas do przodu.
Zwłaszcza, że mamy, mamy warunki idealne w Polsce, nie?
Tak, no dzisiaj jest naprawdę ciepło, pogoda nieprzełajowa, więc jak ktoś chciałby spróbować, no to bardzo zachęcam, żeby sobie przejechał jakiś wyścig, nawet tutaj na Syrence.
<laughs>
Jest fajna sprawa, spróbować swoich sił, może akurat to się spodoba, więc przełaj mi na przykład dużo pomaga w takich życiowych niektórych elementach, podejmowania decyzji, wytrwałości uczy.
Hmm. Hartuję, hartuję.
Dokładnie.
A jak widzisz ogólnie młodzież, bo czy widać trend zwiększającej się ilości młodych ludzi, którzy, którzy zaczynają, podchodzą do tego, czy raczej niekoniecznie? Czy cały czas to jest u nas bardziej M T B, szosa i gdzieś tam ten przełaj?
No myślę, że coraz więcej właśnie tych młodych zawodników, kategorie młodzi, junior młodszy, oni często patrzą na świat i jazda Van der Poela czy Van Aerta im się podoba i chcą to naśladować.
Mhm. Mhm.
Tak samo nie, nie uważam się za jakąś super ekstra osobę, ale widzę, że wiele młodych zawodników widzi we mnie kogoś, kogo może naśladować, jeździć przełaj.
Mhm.
Ja pokochałem przełaj i nie wyobrażam sobie jeździć czegoś innego.
Myślę, że potrzebujemy więcej takich inicjatyw, jak, jak Syrenka, czy, czy jakichś takich lokalnych, żeby pokazać ludziom, że to jest fajna zabawa, świetny sposób na jesień, zimę, e, na trzymanie formy i, i że jest coś takiego jak przełaj, nie?
No właśnie,
I, i wcale nie tak dużo potrzeba poza kawałkiem terenu zielonego.
ja jestem przeciwny i też nie lubię jeździć na trenażerze i jak widzę kogoś, kto jeździ na trenażerze, no wiadomo, że ludzie chodzą do pracy i kończą pracę o osiemnastej, to wtedy to rozumiem, ale jak ktoś ma na przykład wolny weekend, wybiera trenażer zamiast pójścia na dwór, czy tam pojeżdżeniu nawet po śniegu, to kurczę, to jest fajne doświadczenie i y, odkrywanie nowych swoich możliwości, y, że jednak da się jeździć mimo przeciwności warunków atmosferycznych.
Mhm. Aha. Mhm. To jest.
Tak jak mówiłem wcześniej, wspierajmy polski przełaj, jak się tylko da. E, z...
Jak macie gdzieś blisko wyścig siebie sto kilometrów, sto pięćdziesiąt, to zapraszam, zobaczcie, jak to wygląda.
Tak, no u nas po wschodniej stronie e, w tym roku jest wyjątkowo mało wyścigów, ale, ale widzę coraz więcej takich lokalnych inicjatyw typu Syrenka C X, e, które, które podtrzymują to, rozwijają, więc, więc może będzie dobrze. Może gdzieś tam do, dotrzemy.
Czy nawet, czy nawet sobie wybrać jakiś wyścig w roku i się przejechać, zobaczyć, jak to wygląda.
Tak.
Mamy naprawdę fajne wyścigi w Polsce. Nie chcę tutaj wymieniać, nie chcę nic, nic reklamować, ale jest czym wybierać. Trasy są kultowe, z roku na rok te same, wiemy, czego się spodziewać, tylko warunki atmosferyczne robią błota albo śnieg, albo lód, więc naprawdę zachęcam, żeby się przejechać, żeby zobaczyć, jak to wygląda.
Mhm. Mhm. Tak jest. Dzięki za trening.
Również dziękuję.
Tyle na dzisiaj. Dzięki za oglądanie. Czołem. Hej.